Witajcie. OnlyGuider, czyli taki serwis zajmujący się analizowaniem rynku oraz ruchu na platformie OnlyFans, przez dwa lata zbierał dane z około dwustu szesnastu krajów. Finałowo opublikowali raport, który składał się ze stu osiemdziesięciu ośmiu państw i Polacy są na dwunastym miejscu pod względem wydawania pieniędzy na OnlyFansa. Wydaliśmy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku osiemdziesiąt siedem milionów dolarów. Warszawa sama wydała czternaście i trzy dziesiąte miliona dolarów. Jest jeszcze Kraków, Mińsk Mazowiecki i tak dalej. I daje nam to mniej więcej dziewiętnastoprocentowy skok w wydawaniu pieniędzy na e-kurwy. No, warszawiacy trzaskają. Warszawa zajęła szczytne trzynaste miejsce w rankingu miast europejskich i czterdzieste pierwsze na całym świecie. Gratulacje, warszawiacy, gratulacje. Oby tak dalej. Oczywiście możemy sobie ten sarkazm i ironię odłożyć na bok, ponieważ problem jest dosyć poważny. Moi drodzy, czym jest OnlyFans? Komuś mogłoby się wydawać, że po co płacić na coś, co się ogląda za darmo na innych, y, serwisach i profilach. No tak, można by tak powiedzieć, ale to znaczy, że nie rozumiesz. OnlyFans to nie jest tylko i wyłącznie platforma do oglądania. OnlyFans to jest platforma, która daje użytkownikowi możliwość interakcji z osobą, której płaci za oglądanie zdjęć tudzież filmików. To jest interakcja bardzo spersonalizowana, ponieważ klienci wysyłają do tych kobiet, nazwijmy to tak, bo to są kobiety głównie, do tych kobiet wysyłają informacje i zapytania na przykład. Mogą zapytać się o wysłanie jakiegoś specyficznego zdjęcia, tudzież filmiku. Mogą również poprosić o rozmowę i mogą zapłacić za tą rozmowę. I to jest jeden z głównych decydujących czynników, dlaczego OnlyFans odniósł tak duży sukces zarówno w Polsce, jak i na świecie. Zapytacie, dlaczego? Dlaczego ci mężczyźni chcą rozmawiać z tymi kobietami? Żeby w ogóle zacząć odpowiadać na to pytanie, to trzeba się zapytać, kim jest potencjalny klient na tej platformie. Nie mamy z Polski dokładnych danych. Wiemy, że to mężczyźni generalnie za to płacą, ale na całym świecie, a w szczególności w Stanach Zjednoczonych, to jest główny kraj, który przynosi zysk na OnlyFansie. Wiemy, że statystycznym klientem na OnlyFansie w osiemdziesięciu procentach jest biały, heteroseksualny mężczyzna, żonaty.
Po sukcesie ostatniego szkolenia w Warszawie informuję, że wraz z Bartłomiejem przeprowadzamy kolejną jego edycję dwudziestego pierwszego i dwudziestego drugiego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego. Będzie to dwudniowe szkolenie z zakresów relacji damsko-męskich i psychologii również w Warszawie. W opisie filmu i przypiętym komentarzu znajdziesz link do zapisów. Aktualnie można skorzystać z trzystu złotych rabatu oraz zniżki na nocleg w hotelu. Miejsca są ograniczone. Zapraszamy.
Możemy tutaj zadać dwa pytania.
Czy są to po prostu napaleńcy, którzy potrzebują dodatkowych wrażeń? Czy są to może mężczyźni, którzy nie są zbyt szczęśliwi w swoich związkach? Możliwe, że oba scenariusze naraz oczywiście. Aczkolwiek zapytam się was czysto hipotetycznie, czy wiecie, jaki jest stopień rozwodowy w Stanach Zjednoczonych? Ile procent małżeństw się rozpada i rozwodzi? Ilu mężczyzn generalnie może nie być szczęśliwych w swoich związkach? Czy to oczywiście obliguje do tego, żeby wydawać pieniądze na jakieś e-kurwy, z którymi nigdy się nie będzie spotykać? No nie, no, jasne. Ale to nie o to chodzi. Chodzi o to, że ci mężczyźni za pieniądze, które płacą, mają interakcję z kimś, kto ich wysłucha. Nie zawsze, niekoniecznie, ponieważ większość z tych dziewczyn już jest na tyle inteligentna, że zatrudniło sobie do obsługi inne osoby i przeważnie <laughs> rozmawiasz z jakimś Pakistańczykiem albo Hindusem, który mówi ci o swoim ciekawym życiu i wysyła ci sprośne zdjęcia, które już wygenerowała i przygotowała wcześniej dla niego właśnie ta dziewczyna, bo ta, tak działa ten model biznesowy. Wyobraź sobie, że jesteś modelką, która zarabia naprawdę miliony tam w Stanach Zjednoczonych, są takie osoby i ma dziesiątki tysięcy, setki albo nawet miliony klientów. Nie jesteś w stanie odpisywać na takie wiadomości, więc to jest logiczne, że zatrudniasz osoby trzecie do prowadzenia interakcji z twoimi klientami. Jak jesteś szefem dużej firmy, to nie zajmujesz się każdym klientem, zajmujesz się najważniejszymi, a pośrednich, pomniejszych klientów przeznaczasz dla swoich wicedyrektorów albo jakichś szefów działów. Oczywiście to jest logiczne i zrozumiałe. Ale ci mężczyźni tak nie myślą. Im się wydaje, że oni rzeczywiście rozmawiają z tą kobietą i ona ich wysłuchuje. Możliwe, że proszą o jakieś konkretne zdjęcia, oczywiście mają jakieś swoje fetysze, ale możliwe również, że po prostu najzwyczajniej potrzebują interakcji z drugą kobietą, która stwarza pozory pożądania ich, szacunku, chęci wysłuchania, docenienia, albo nie, po prostu nie traktuje ich z góry. Koleś płaci, dostaje co chce. W większości przypadków mężczyzn, którzy są nieszczęśliwi, taka opcja jest całkiem przyjazna dla duszy i serca. Warszawa w zeszłym roku w stosunku do zeszłego roku i aktualnego podskoczyła o dziewiętnaście procent w zakresie korzystania z tych usług. To znaczy warszawiacy wydają prawie dwadzieścia procent więcej pieniędzy na OnlyFansiary. Z całego świata, nie tylko z Polski, żeby to było jasne. Mówi się, że w dużych miastach czeka cię szczęście. Mówi się, że w dużych miastach jesteś w stanie znaleźć partnerkę, że tam jest więcej kobiet i tak dalej. Natomiast mężczyźni z jakiegoś powodu wybierają właśnie w tych dużych miastach, te Big Five, wybierają interakcje z e-prostytutkami i są najzwyczajniej samotni. Kasiaści, ale samotni. Mamy więc fenomenalny model biznesowy zbudowany na tym, że jest pożądanie, jest atrakcyjna kobieta, którą chcielibyśmy zobaczyć. Dlatego ja zadaję bardzo często pytanie, czy pornografia to jest kolejny rodzaj strategii seksualnej, czy jest to zniewolenie. Może jedno i drugie oczywiście, ale funkcjonuje i zarabia bardzo dobrze. Kapitalizowanie pożądania mężczyzn i ich, ich popędu płciowego będzie zawsze lukratywnym biznesem, bo zawód prostytutki istnieje od zarania czasów, więc nie mamy tutaj żadnej moralnej sprzeczności pod tym względem. Po prostu ten fakt występuje. Trzeba to zaakceptować. Ale jeżeli w głównych miastach, oczywiście tam najwięcej pieniędzy się zarabia, mężczyźni wydają na OnlyFansa, a przypominam, w rankingu właśnie z OnlyGuider jesteśmy na czterdziestym dziewiątym miejscu i na głowę wydajemy Polacy dwadzieścia dwa tysiące dolarów rocznie na e-prostytutki. Co to oznacza? To oznacza, że jest pewien model biznesowy, który świetnie zrozumiał samotność mężczyzn i ich potrzeby. I oczywiście kobiety są do tego jak najbardziej stworzone i wykształcone, żeby kapitalizować to. I to nie jest nic nowego, robiły to od zawsze, tylko kiedyś to się nazywało małżeństwem i wnosiło się jakiś wiano, posag i tak dalej. I oczywiście mężczyzna dbał, gwarantował, zapewniał przy ognisku mięso i zasoby oraz bezpieczeństwo, a dzisiaj po prostu płaci. Dlatego mówimy, że kobiety zawsze chciały mieć milion dolarów, ale ciężko było zdobyć milion dolarów od innego mężczyzny. Dzisiaj jest bardzo łatwo zdobyć jeden dolar od miliona mężczyzn. Oczywiście nie wszystkie, żeby było jasne. Bo jeżeli patrzymy sobie na zarobki kobiet na tych platformach, to tylko pewna część z nich zarabia dobre pieniądze, reszta zarabia byle co i naprawdę nie są to żadne finanse, które pozwalają przetrwać i funkcjonować w społeczeństwie i zarabiać godnie, żeby przeżyć. Znaczy godnie, wie, wiecie, rozumiecie, o co mi chodzi, tak? Godność tutaj nie ma dużego znaczenia, ale chodzi o to, żeby mieć wystarczającą ilość pieniędzy na to, żeby było stać na podstawowe potrzeby, zapłacenie rachunków i utrzymanie się. Większość dziewczyn tego nigdy nie osiągnie na tej platformie, ponieważ ona również monetyzuje najlepsze, najbardziej znane, najbardziej krzykliwe, najsławniejsze kobiety, które mężczyźni chcieliby zobaczyć bez ubrań. Oczywiście kobiety muszą o to konkurować, a wiadomo, jak się konkuruje o facetów, młodością i wyglądem, więc bardzo wiele z tych kobiet nie ma szans na to, żeby w tym funkcjonować i wiele kobiet odpada z jakimś czasem, w momencie, kiedy zaczynają się starzyć. I no, standardowo nie mogę mówić o tym, że mają mężczyznę, bo działamy na męskiej fantazji, że ta kobieta jest teoretycznie do zdobycia. Jest taki żarcik, że mężczyzna, który idzie na prostytutki, tak w rzeczywistości, jeżeli nie pogodził się z tym, że może mieć kobietę, ale po prostu mu się nie chce, już ma tego dość, przerobił jakiś tam towar. Jeżeli idzie na prostytutki i nie jest w fazie akceptacji, to jego ukrytym marzeniem jest to, żeby pani powiedziała, że taki byłeś dobry, Jasiu, tak mnie dzisiaj sponiewierałeś, tak mi było dobrze i tyle razy doszłam, że nie płacisz. Jesteś tak dobrym facetem. To jest takie ukryte marzenie. Takie rzeczy się nie dzieją, bo ludzie nie rozumieją, że związki jakiekolwiek i relacje zawsze polegają na transakcyjności.
Jak mówi się o prawach ekonomii i transakcyjności, transakcyjnej naturze związków, to to jest bardzo nieprzyjemne dla ucha, bo my Polacy mamy pewien problem. My nie lubimy mówić o pieniądzach, albo się wstydzimy. Jak idziemy do pracy, napiszesz przed pójściem na rozmowę: ej, ale ile płacicie? Zapraszam na spotkanie, wszystko wyjaśnimy. Nie, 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 ile płacicie? Nie marnujcie mojego czasu. Gdybyśmy nauczyli się mówić otwarcie o pieniądzach, może byśmy troszeczkę inaczej podchodzili do związków i rozumieli transakcyjną naturę tych związków. Bo to nie jest tak, że jak idziesz na randkę, przychodzisz na spotkanie i mówisz: słuchaj, tu jest tysiąc złotych, przeskoczmy tą całą zabawę, chodźmy do mnie. Dostaniesz wpysk najprawdopodobniej. Ale jeżeli ten tysiąc złotych wydasz na to, żeby pani zapewnić niesamowite atrakcje, a przy okazji jesteś szarmancki, potrafisz się odezwać, jesteś uwodzicielski, pewny siebie, potrafisz podejść, zagadać, objąć ją, chwycić ją ręką za kolano, na przykład odgarnąć włosy ze skroni i tak dalej, przy okazji ładnie pachniesz, ładnie pachnie ci z ust, no to raczej pójdziesz do tej pani, do domu, tudzież ona pojedzie z tobą Uberem do ciebie, czy samochodem, obojętnie jak tam podjechaliście. I te pieniądze tak czy siak wydałeś. Tak czy siak wydałeś, ale zapewniłeś emocje i ten O N S ma prawo zaistnieć. Natomiast żadna kobieta, mówię, generalizuję oczywiście, powiedzmy dziewięćdziesiąt dziewięć procent kobiet, było kiedyś badanie, nawet whatever zrobiło, podeszli do tysiąca kobiet i zapytali się, czy poszłabyś ze mną do łóżka. Dwie się zgodziły. Nie? Um, jeżeli w ten sposób zagrasz, szanse są minimalne, ale jeżeli właśnie rozegrasz wszystko w taki sposób, że zagwarantujesz te emocje, to tak. I wydałeś właśnie powiedzmy ten pięćset czy tysiąc złotych na to, żeby ta randka była fenomenalna, żeby zapewniła emocje. Więc moi drodzy, zawsze mamy jakąś transakcyjność w relacjach. To nie jest tak, że ona z tobą jest, bo no, ty jesteś przystojny na przykład. Ona cię zostawi, jeżeli nie potrafisz skręcić szafki, albo stanąć w jej obronie, albo nie widzi, w którą stronę w życiu idziesz, na przykład nie masz na siebie planu, ona się czuje niepewnie, niestabilnie. I możemy mówić o emocjach, jak najbardziej, że to chodzi o to, że ona, ja potrzebuję stabilizacji, ja chcę wiedzieć, w którą stronę w życiu idziemy, jak będzie wyglądać nasza przyszłość. No ale w gruncie rzeczy chodzi o to, że czy ty zarabiasz normalne pieniądze, czy ty chcesz mieć dom, czy ty chcesz mieć dzieci, czy ty będziesz miał w ogóle czym te dzieci wozić do, tej, do tego przedszkola, czy do szkoły na przykład, czy ja będę musiała się martwić, czy mi jakieś bandyci napadną w ciemnej uliczce, jak będę wracać z pracy, czy mi zagwarantujesz mi, że będę miała samochód na przykład, nie? No a w zamian co będzie? W zamian to ja ci ugotuję, posprzątam, przytulę cię, będę ci wierna, urodzę ci dzieciaki, zajmę się nimi i tak dalej. No, to wszystko jest transakcyjne. To wszystko polega na tym, że ktoś płaci, ktoś coś dostaje.
Panie płacą w inny sposób, mężczyźni płacą w inny sposób. Nie ma się co tu oburzać, tu zawsze o to chodziło. My chcemy pusie, my chcemy rodzinę, my chcemy mieć cieplutko posprzątane i spokój w domu, żeby nie było awantur i gachów, a one chcą mieć stabilność, bezpieczeństwo, żeby nie musiały się martwić, że to ognisko wygaśnie albo że dzikie zwierzęta wejdą do jaskini. Nic się wśród dziesiątek i setek tysięcy lat ewolucji człowieka nie zmieniło, tu zawsze chodzi o to samo. Więc nie obrażajmy się na to i to zaakceptujmy najzwyczajniej. Ale wróćmy do OnlyFansa. Wyniki finansowe OnlyFansa na całym świecie pokazują nam, że relacje się rozpadają. Jeżeli mamy takie wzrosty procentowe w ciągu jednego roku na przykład, tak wysokie i coraz więcej mężczyzn z różnych krajów zaczyna się angażować w to, to pokazuje, że albo mamy rozkwit kolejnej strategii seksualnej, gdzie kobieta tak właściwie nie jest do niczego potrzebna, że wy-, wystarczy tylko i wyłącznie obraz cyfrowy, J P E G albo M P cztery i to nam absolutnie wystarczy, że mężczyznom nigdy właściwie nie chodziło o coś więcej, tylko o seks, albo mamy absolutny kryzys relacji i rozjazd zarówno kobiet i mężczyzn pod względem preferencji. Bo jeżeli teoretycznie ci mężczyźni mają pieniądze na wydawanie tego na, tych pieniędzy na OnlyFansie, to mieliby również te pieniądze na to, żeby wydawać je na partnerki. Z jakiegoś powodu nie są z tymi partnerkami, ale są. Bo jak już powiedziałem, w Stanach Zjednoczonych osiemdziesiąt procent klientów OnlyFansa to są żonaci biali kolesie. W wieku tam od trzydziestu pięciu do czterdziestu pięciu lat. To oznacza, że oni coś w tych związkach nie dostają. To znaczy, że jest jakiś rozjazd relacyjny, że obie nasze wszystkie płcie mają zupełnie inne postrzeganie na życie. Może nie ma sypialni. Może ona robi fochy. Może ona go już nie kocha. Może żyjemy za długo ze sobą i się ze sobą już znudziliśmy się. Może ona była ładna i ja ją wziąłem dlatego, że była właśnie ładna, ale w sumie to mnie z nią nic nie łączy. Może nie lubi jeździć na rowerze albo grać w squasha, a ja lubię. A może ona lubi oglądać sitcomy, a ja chcę pójść na, na trening na przykład. Może ona jest wariatką na siłowni, a ja lubię burgery codziennie. I ludzie nie dobierają się już na takich zasadach. Właściwie to nigdy się nie dobierali. Właściwie mężczyznom zawsze chodziło o urodę, o geny. No i znowu Dawkins i biologia. Tak szczerze. Nie ma się co tutaj znowu oszukiwać. Rzeczywistość jest jaka jest. A my, a kobietom chodziło o przetrwanie, o zasoby, o finanse.
Więc albo możemy rozpatrywać to w takich perspektywach i próbować znajdywać rozwiązania, na przykład czy instytucja małżeństwa upada, albo możemy najzwyczajniej zaakceptować, że jesteśmy zupełnie inni od siebie i mamy zupełnie inne potrzeby. Ci mężczyźni, którzy wydają na tym OnlyFansie, bo chcą tam czasem stópki, chcą tam jakieś inne zdjęcia, jasne, ale też chcą pogadać, więc chcą być docenieni, chcą być poklepani po ramieniu, żeby było powiedziane, dobrze zrobiłeś, dałeś radę, jestem z ciebie dumna na przykład. No i tutaj mamy ten problem z tymi mężczyznami. Trzeba by było się ich zapytać właściwie, dlaczego jesteś na tym OnlyFansie i co jest twoim, twoją główną motywacją do tego, żeby wydawać te pieniądze. Chciałbym zobaczyć kiedyś takie badania. Raczej będzie to ciężko, ponieważ jest to wstydliwe. Mężczyźni nie chcą się przyznawać do tego, że korzystają z usług prostytutek czy e-prostytutek, więc myślę, że przez dłuższy czas nie będziemy mieć jasnej, klarownej odpowiedzi, dlaczego się tak dzieje. Jak myślicie? Jak uważacie? Jaki scenariusz jest tutaj możliwy? Czy są to zwykłe stulejarze przegrywy? Czy kolesie, którzy są nieszczęśliwi w związkach? Czy może Redpill by coś tu pomógł? W co wątpię, bo ci mężczyźni wybrali inną drogę, zupełnie inną, braku walki o siebie, skorzystania po prostu z usługi finansowej. Dajcie znać w komentarzach. Dla mnie to zjawisko jest interesujące, ale nie jest drażliwe, ponieważ, tak jak mówię, najstarszy zawód świata istniał od zawsze i od zawsze chodziło o to samo. Teraz po prostu mogę dostać tego jednego dolara od milionów mężczyzn. Pozdrawiam, do zobaczenia.